Siemano wariaty, z tej strony Bestia. Chciałbym was zaprosić na prezentację serweru s trzy kropka nerod kropka p l. Jest to świeżo otwarty serwer i właśnie wam go przedstawię. Mm, ogółem tak, jesteśmy na spawnie, spawn fajnie wygląda, mamy tu jakieś filary, które można z daleka e, dostrzec na niebie i łatwo można się odnaleźć w terenie. Co my tu mamy? Mamy fontannę, e, oczywiście mamy tutaj jakieś teleporty, ja tego nie będę klikał, bo jeszcze gdzieś mnie teleportnie i będzie źle. Co tu mam? Informacje. <clears throat> Okej. Co mam tam? Mam tam trochę, dobra. E, na początku, jak zawsze, mamy regulamin pewnie. Dobra, tu mamy regulamin, tak jak zawsze, że admin mod ma zawsze rację. Czasami, dobra. <clears throat> Moim zdaniem nie mają racji. I co tu mamy? Warp las. No to po kolei wam przedstawię te wszystkie warpy. Więc co? Idziemy na warp las. No i co? I mamy tutaj e, warp las, czyli możemy sobie wycinać. Mamy obszar, na którym jest drewno i można wycinać dobrowolnie, jakie drewno nam się spodoba. Są tu cztery rodzaje, tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, są tu cztery rodzaje. Dobra, kolejnym, kolejnym, kole, nie ta strona, kolejnym e, warpem będzie warp exp. <clears throat> Fuck, dobra. No i warp x i mamy tutaj pomieszczenia, w których się spawnują potwory. W pierwszym pomieszczeniu mamy mm, szkielety nam były. Dobra, w drugim pomieszczeniu mamy świnie? Nie, zombie, dobra, to są zombie. Czyli mamy dwie komnaty, w których respawnują się potwory, możemy sobie poekspić. <clears throat> To drugie pomieszczenie jest dla chyba bardziej zaawansowanych, bo widzę tutaj zombie w zbroi. <clears throat> Okej, dobra, kolejny, kolejny spawn. Warp jedzenie. Fuck, sorka. <clears throat> Warp jedzenie, no i co, co my tu mamy? Mamy tu, aha, czyli e, świnie, które się palą u góry, zrzucają nam stejki. Możemy się tutaj nakarmić. Naciśnij. Aha, spoko, dobra. Jak widzicie, e, mamy tutaj jeszcze, wypadają nam e, rzeczy. Jak widzicie, bardzo, spo, bardzo fajny sposób na e, zdobycie pożywienia, żeby na początku przeżyć. E, kolejnym jest warp pustynia, ale to chyba tam wiadomo, będzie tam piasek. E, warp, mm, damy mob arena.
Dobra, Warp Mob Arena. Jesteśmy na Mob Arenie. No i co? Takie samo jak nazwa nam wskazuje, jesteśmy na Mob Arenie i możemy się napieprzeć z potworkami. Dobrowolnie pewnie też. Nie wiem, nie wiem, może, może będą jakieś konkursy z tego, kto to wie. Serwer świeżo otwarty, więc będzie się rozkręcał. I ostatnim e, spawn jest, jest, jest warp, ostatnim warpem, przepraszam, warp e, parkour. Warp parkour. No i co, jak to, jak sama nazwa też wskazuje na to, mamy tu parkura. Musimy poczekać, aż się nam to załaduje. Aż budynek, no i co, mamy tutaj parkura, jeśli ktoś chce potrenować, nie wiem, przed nagrywaniem do escape'a jakiegoś, to proszę bardzo, dobrowolnie możemy sobie tu skakać, mamy bardzo dużej, dużą ilość tutaj przeszkód przed nami. Dosyć duże to jest. Tutaj widzimy, gracz sobie tutaj próbuje to przejść. Nie wiem, nie wiem, czy komuś się to jeszcze udało przejść. Co my tu mamy? No i widzicie, też będzie event z tym parkurem, więc e, serdecznie zapraszam na serwer. Wszystkie linki są w opisie. E, I teraz co? Więc będą na pewno jakieś eventy z parkuru. I teraz wam ogólnie zaprezentuję serwer. Się przelecimy tutaj, pooglądamy budyneczki. <clears throat> No i co? I tu mamy e, tu mamy, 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 mamy arenę z eventu O X. Jak widzicie, bardzo fajna, mi się podoba. Pierwszy raz ją zobaczyłem, to spodobała mi się od razu. E, gratulacja, bo nie wiem, nie wiem, czy mam bić jakiś aplast czy coś, ale bardzo mi się podoba. Pozdrawiam tych ludzi, kto, którzy to zbudowali. I mamy tutaj Splifa. Splifa. Tu też bardzo fajna arena. Tylko że tym razem mamy lód zamiast piasku, jak to na S jeden. E, I co tu jeszcze? No i możemy sobie tutaj pooglądać budynki z lodu, jakieś wieżowce tu mamy. Jakie bardziej nowoczesne miasto. To kolejny wieżowiec. <clears throat> Tam mamy świnkę. To była właśnie ta świnia, która mm, nam dawała żarełko. I co? <clears throat> To by było na tyle jak na razie. Ja was zapraszam serdecznie na świeżo otwarty serwer. I P będzie w opisie. Wszystkie zbędne informacje też. Jeśli, jeśli macie jakieś pytania, to piszcie na P W. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Na razie.